Dany jest równoległobok ABCD. Punkt E jest środkiem boku BC, czyli tutaj mogę oznaczyć X i X, a punkt F jest punktem przecięcia prostych AB i DE. Wykaż, że pole trójkąta AFD, czyli tego trójkąta, i równoległoboku ABCD, czyli tego tutaj czworokąta, są równe. No, zaznaczę tutaj, że ta część dla równoległoboku i dla tego czerwonego trójkąta są wspólne, czyli różnią się tylko tymi trójkątami. Jeżeli wykażę, że te trójkąty mają równe pola, no to to żółte pole plus ten trójkąt to jest to samo, co żółte pole plus ten trójkąt. Czyli zadanie sprowadza się do wykazania równości pól. A równość pól wykażę w ten sposób, że pokażę, że te trójkąty są przystające, czyli identyczne. Jeżeli identyczne, to znaczy, że mają równe pola. Czyli rozpatruję trójkąt BFE i trójkąt ECD. Jeżeli przystające, to znaczy, że muszę powołać się na którąś z trzech cech przystawania trójkątów. I co wiem o tych trójkątach? Na pewno ten kąt jest taki sam jak ten kąt alfa. To są kąty wierzchołkowe. To są kąty wierzchołkowe. Dalej x, czyli może tak tutaj BE równa się CE równa się x. To wiem z treści zadania. No i kąt, tutaj mam kąt beta i tutaj do góry też jest kąt beta. Beta to jest tak, ponieważ jest to równoległobok, to znaczy, że proste AB i DC są równoległe i są przecięte prostą CB. W takim razie kąty beta to są kąty naprzemianległe. Kąty naprzemianległe. Czyli cecha kąt, bok, kąt, trójkąt BFE jest przystający do trójkąta ECD, czyli pole trójkąta BFE jest takie samo jak pole trójkąta ECD. No i to, co mówiłem wcześniej, czyli tak, pole A, B, E, D jest takie samo jak pole A, B, E, D. Jeżeli do pola A, B, E, D dodam pole B, F, E, to to jest to samo jak do pola A, B, E, D dodam pole E, C, D. A pole ABED plus pole BFE daje mi trójkąt, czyli to jest pole AFD równa się, a z kolei jak dodam ten biały trójkąt do góry, to otrzymam równoległobok A, B, C, D. Co należało wykazać.